Ten konkretny krytyk, którego czytam, mówi: w takim razie Chrystus niewiele różni się od całej serii umierających i zmartwychwstających mitologicznych bóstw.
This particular critic that I'm reading said, well, then that doesn't differentiate Christ much from a whole sequence of dying and resurrecting mythological gods. And of course, people have made that claim in comparative religion.
Oczywiście niektórzy tak twierdzą. W religioznawstwie porównawczym twierdził tak Józef Campbell, w mniejszym stopniu również Jung.
Joseph Campbell did that, and Jung to a lesser degree. I would difference, and C.S.
Ale różnica, i o tym mówił CSLewis., pomiędzy mitologicznymi bóstwami a Chrystusem polega na tym, że jest on również obecny jako postać historyczna.
Lewis pointed this out as well, the difference between those mythological gods, historical representation of his debate, whether or not that's genuine.
Można się kłócić, na ile jest to prawdziwy opis. Można zastanawiać się, czy on naprawdę żył i czy istnieją na to wiarygodne i obiektywne dowody, ale w pewnym sensie i to jest bez znaczenia, jakieś tam ma znaczenie.
You can debate about whether or not he actually lived and whether there's credible objective evidence for that. It doesn't matter. In some sense, maybe it does. There's a sense in which it doesn't matter because there's still a historical story.
Ale jest perspektywa, wedle której to bez znaczenia, bo to wciąż przesłanie historyczne, więc to, czym postać Chrystusa jest, to faktyczna osoba, która żyła, a do tego mit, mowa o metanarratywie.
And so what you have in the figure of Christ is an actual person who actually lived, plus a myth. And in some sense, Christ is the union of those two things.
W pewnym sensie Chrystus to zjednoczenie obu tych rzeczy.
I probably believe that, but I don't my own belief, and I don't understand because I've seen sometimes
Problem w tym, że ja chyba w to wierzę, lecz sam jestem zaskoczony tą wiarą i nie rozumiem tego, ponieważ widziałem czasami
the objective world and the narrative world touch.
świat obiektywny i świat metanarracji przenika się wzajemnie.
You know, that's Jungian synchronicity.
Tym właśnie jest jungiańska synchronia. I doświadczyłem tego wielokrotnie w moim własnym życiu.
And I've seen that many times in my own life.
Więc w pewnym sensie wierzę, że jest to niezaprzeczalne.
So in some sense, I believe it's undeniable. You know, we have a narrative sense of the world.
Mamy poczucie tego, że świat posiada metanarrację większą niż ten świat.
For me, that's been the world of morality.
Dla mnie czymś takim od zawsze był świat w wymiarze moralności, ten, który mówi nam, jak powinniśmy się zachowywać.
That's the world that tells us how to act. It's real.
To jest prawdziwa rzeczywistość.
We treat it like it's real.
Traktujemy ją jak prawdziwą.
It's not the objective world.
Nie jest to ten sam wymiar, co obiektywny, fizyczny świat.
But the narrative and the objective world touch.
Lecz metanarracja i namacalny świat stykają się i idealnym przykładem miejsca, gdzie one się stykają, ma być Chrystus.
And the ultimate example of that in principle is supposed to be Christ.
Lecz ja nie wiem, jak sobie to uporządkować.
But I don't know what to make. It seems to me oddly plausible.
Jest to zaskakująco prawdopodobne. Mimo to nie wiem, jak to rozumieć.
But I still don't know what to make of it.
Po części dlatego, że jest to zbyt przerażająca rzeczywistość, by móc w pełni w nią wierzyć.
It's too, partly because it's too terrifying a reality to fully believe.
Ktoś taki, kto w pełni w to wierzy, jest niewyobrażalne, jak bardzo musiałoby to na niego wpłynąć, gdyby naprawdę w to uwierzył.
I don't even know what would happen to you if you fully believe. If you believe in the story of Christ, if you believe that history and let's say the narrative make meet.
Gdyby ktoś taki uwierzył w przesłanie o Chrystusie, czy w tę jedność historii i metanarratywy?
Both, I think. I think you, because when you believe that, you buy both those stories.
W obie z tych rzeczy, ponieważ wierząc w którąkolwiek, musisz również wierzyć, że zachodzi tam jedność przesłania historycznego oraz metanarracji.
You believe that the narrative and the objective can actually touch.